Czy zdajesz sobie sprawę, że małe zmiany w postrzeganiu życia mogą całkowicie przemienić spokój twojego serca? Nasze myśli są jak delikatne nasiona, które mogą zakwitnąć w przepiękny ogród albo przekształcić się w dziką dżunglę cierpienia. Każdego dnia mamy niesamowitą moc wyboru, które z tych nasion będziemy pielęgnować. Wyobraź sobie, że twój umysł jest jak potężna świątynia, przestrzeń, która może być albo miejscem nieustannego niepokoju, albo źródłem głębokiego pokoju. Badania naukowe potwierdzają, że codzienne praktyki duchowe mogą zmniejszyć poziom stresu nawet o siedemdziesiąt procent, wzmacniając jednocześnie naszą odporność psychiczną i emocjonalną. Często ludzie nie zdają sobie sprawy, jak ogromny wpływ na nasze życie mają myśli. Są niczym niewidzialne nici, które albo nas wiążą, albo uwalniają. Kiedy pozwalamy negatywnym myślom dominować, tracimy energię, radość i nadzieję. Ale gdy świadomie wybieramy pozytywne nastawienie, nasza rzeczywistość zaczyna się zmieniać. Bóg stworzył nas jako istoty niezwykle złożone, wyposażone w niesamowitą zdolność transformacji. Nasza wiara jest jak klucz, który może otworzyć najskrytsze zakamarki naszego wnętrza, uwalniając pokłady spokoju i siły, o których nawet nie wiemy, że istnieją. Duchowa podróż to nie tylko seria modlitw czy rytualnych czynności, to głęboka, osobista przygoda odkrywania siebie i swojej relacji z Najwyższym. Każdy z nas ma w sobie potencjał do całkowitej przemiany, do uwolnienia się z więzienia własnych, negatywnych myśli i ograniczających przekonań. Dzisiejszy świat bombarduje nas setkami bodźców, które wzbudzają niepokój i strach. Media społecznościowe, ciągły pośpiech, nieustanne porównywanie się z innymi – wszystko to tworzy perfect storm destrukcyjnych myśli. Ale istnieje skuteczna metoda obrony, świadome kierowanie swoją uwagą i wybieranie tego, co budujące. Czy jesteś gotowy odkryć sekret wewnętrznego spokoju? Czy chcesz nauczyć się, jak przekształcić swój umysł w źródło siły, miłości i nadziei? Ta podróż wymaga odwagi, systematyczności i otwartego serca. Nie jest to droga łatwa, ale gwarantuję, jest niesamowicie wartościowa. Przygotuj się na transformację, która może zmienić wszystko. Twój umysł jest potężniejszy niż ci się wydaje. Twoja wiara może przenosić góry. A najpiękniejsze jest to, że każdy dzień daje ci nową szansę, nowy początek. Życie często wydaje się być ciężarem, który przygniata nas swoim ogromem. Codzienne troski, wewnętrzne zmagania i emocjonalne turbulencje tworzą złożoną mozaikę ludzkiego doświadczenia. Każdy z nas nosi w sobie świat pełen niepokojów, pytań i nierozwiązanych dylematów, które jak cienie wędrują wraz z nami przez kolejne dni. Jednak w samym sercu tych zmagań kryje się niezwykła siła, zdolność do transformacji, do odnalezienia wewnętrznego spokoju i harmonii.
Nie jest to droga wymagająca nadludzkich wysiłków, lecz seria małych, przemyślanych kroków, które mogą całkowicie zmienić naszą perspektywę. Czy jesteś gotów odkryć sekret wewnętrznego spokoju? Czy chcesz nauczyć się, jak przekształcić swój umysł w źródło siły, miłości i nadziei? Ta podróż wymaga odwagi, systematyczności i otwartego serca. Nie jest to droga łatwa, ale gwarantuję, jest niesamowicie wartościowa. Przygotuj się na transformację, która może zmienić wszystko. Twój umysł jest potężniejszy, niż ci się wydaje. Twoja wiara może przenosić góry. A najpiękniejsze jest to, że każdy dzień daje ci nową szansę, nowy początek. Życie często wydaje się być ciężarem, który przygniata nas swoim ogromem. Codzienne troski, wewnętrzne zmagania i emocjonalne turbulencje tworzą złożoną mozaikę ludzkiego doświadczenia. Każdy z nas nosi w sobie świat pełen niepokojów, pytań i nierozwiązanych dylematów, które jak cienie wędrują wraz z nami przez kolejne dni. Jednak w samym sercu tych zmagań kryje się niezwykła siła, zdolność do transformacji, do odnalezienia wewnętrznego spokoju i harmonii. Nie jest to droga wymagająca nadludzkich wysiłków, lecz seria małych, przemyślanych kroków, które mogą całkowicie zmienić naszą perspektywę.
Duchowa podróż to nie tylko abstrakcyjne pojęcie, ale konkretna praktyka, która pozwala nam głębiej zrozumieć siebie i świat wokół nas. Każdego dnia mamy możliwość wyboru. Możemy poddać się przygnębieniu i rutynie, albo świadomie kierować własnym wnętrzem, budując fundament wewnętrznego spokoju. Kluczem jest regularna praktyka refleksji, modlitwy i kontemplacji. Proste czynności takie jak poranne medytacje, wieczorne przemyślenia czy świadome oddychanie mogą stać się narzędziami transformacji. Nie chodzi o spektakularne zmiany, lecz o systematyczne, subtelne przekształcanie naszego postrzegania rzeczywistości. Nasza duchowa siła tkwi w umiejętności dostrzegania piękna w codzienności, w zdolności do bycia wdzięcznym nawet w trudnych momentach. To właśnie ta wewnętrzna postawa decyduje o jakości naszego życia, o naszej zdolności do radzenia sobie z przeciwnościami losu. Każdy człowiek posiada wewnętrzny potencjał uzdrawiania i wzrostu. Wymaga to jednak otwarcie się, akceptacja własnej podatności i gotowości do nieustannego uczenia się. Nasza droga duchowa to nieustanny proces odkrywania, w którym każde doświadczenie staje się lekcją, każda trudność szansą na rozwój. Przygotuj się na podróż, która może zmienić twoje życie. Otwórz swoje serce na nieznane, zaufaj własnej intuicji i bądź gotów na przyjęcie tego, co przyniesie kolejny dzień. Twoja transformacja rozpoczyna się właśnie teraz, w tym momencie, w którym decydujesz się być świadomym i obecnym. Każdy poranek jest darem, który przynosi nowe możliwości i szanse na duchowe odrodzenie. Modlitwa stanowi most między naszą ludzką słabością a boską mocą, pozwalając nam czerpać siłę z głębokiego połączenia z transcendencją.
Nie chodzi tu tylko o wypowiedzenie słów, ale o całkowite otwarcie serca i świadomości na duchowe przesłanie. W ciszy porannej, gdy świat dopiero się budzi, nasza dusza ma niepowtarzalną szansę na refleksję i wyciszenie. To moment, w którym możemy zastanowić się nad naszymi intencjami, pragnieniami i zobowiązaniami wobec siebie oraz innych. Każda szczera modlitwa jest jak delikatny powiew, który oczyszcza nasz umysł z negatywnych myśli i przygotowuje nas na wyzwania dnia. Duchowa praktyka nie wymaga skomplikowanych rytuałów czy długich rozważań. Wystarczy kilka szczerych słów wypowiedzianych z głębi serca, aby nawiązać kontakt z tym, co święte i niezmienne. Istotą jest intencja i autentyczność naszego przesłania, a nie jego długość czy forma. Regularna poranna modlitwa może stopniowo transformować nasze życie, wprowadzając spokój i harmonię tam, gdzie wcześniej panował chaos i niepewność. To rodzaj duchowej dyscypliny, która pomaga nam zachować równowagę emocjonalną i mentalną bez względu na okoliczności. Warto pamiętać, że każdy dzień jest wyjątkową szansą na duchowy wzrost i poznanie siebie. Modlitwa staje się wówczas narzędziem samopoznania, pozwalającym nam lepiej zrozumieć własne ograniczenia i potencjał.
Nie chodzi o doskonałość, lecz o nieustanne dążenie do rozwoju i przemiany. Nasza duchowa podróż jest bardzo osobista i niepowtarzalna. Nikt inny nie może jej przeżyć w naszym imieniu, tak jak nikt nie może zastąpić nas w naszych najgłębszych przemyśleniach i duchowych poszukiwaniach. Każdy krok na tej drodze jest kolejnym elementem układanki, która stopniowo ujawnia pełny obraz naszego życia. Otwartość i wrażliwość to klucze do prawdziwego duchowego doświadczenia. Kiedy pozwalamy sobie być autentyczni i szczerzy, nasza modlitwa staje się żywa i znacząca, przekraczając rutynowe praktyki i dotykając najgłębsze pokłady naszej świadomości. Wdzięczność jest jak delikatny promień słońca, który przenika przez najciemniejsze zakamarki naszej duszy, rozświetlając je ciepłem i nadzieją. W codziennym zabieganiu często zapominamy o tym prostym, a zarazem potężnym geście – dziękczynieniu. Każdy poranek to dar, każdy oddech to błogosławieństwo, które wymaga naszej uwagi i uznania. Praktyka dziękczynienia transformuje nasze postrzeganie rzeczywistości. Gdy zatrzymujemy się choćby na chwilę, aby dostrzec dobro wokół nas, nasza perspektywa ulega całkowitej zmianie. Małe cuda dnia codziennego, kubek gorącej kawy, uśmiech przypadkowego przechodnia, ciepło słonecznych promieni nabierają nowego, głębszego znaczenia. Duchowa podróż wdzięczności nie jest związana wyłącznie z wielkimi momentami życia. To raczej nieustanne odkrywanie piękna w tym, co pozornie zwyczajne. Kiedy doceniamy nawet najmniejsze szczegóły, nasza wrażliwość się pogłębia, a serce staje się bardziej otwarte na łaski, które nieustannie nas otaczają.
Medytacja nad wdzięcznością jest formą modlitwy, która nie wymaga słów. To stan świadomości, w którym nasze serce wibruje harmonią i pokojem. Pozwala nam ona uwolnić się od lęków, niepokojów i negatywnych myśli, które często nas przytłaczają. Stajemy się bardziej świadomi błogosławieństw, które są naszym udziałem. Ciekawe jest to, jak praktyka dziękczynienia może wpływać na nasze zdrowie psychiczne i duchowe. Badania naukowe potwierdzają, że osoby regularnie praktykujące wdzięczność charakteryzują się wyższym poziomem szczęścia, mniejszym ryzykiem depresji oraz lepszą odpornością na codzienne stresy. Kluczem jest autentyczność tego doświadczenia. Nie chodzi o sztuczne wywoływanie pozytywnych emocji, ale o prawdziwe dostrzeżenie dobra. Każdego dnia możemy wybierać świadomość, która albo nas ogranicza, albo wyzwala. Wdzięczność jest tym narzędziem, które pomaga nam dokonywać świadomych wyborów. Pamiętajmy, że wdzięczność to nie tylko słowa, ale przede wszystkim postawa serca. To ciągłe odkrywanie cudowności życia, które nieustannie nas zaskakuje i obdarowuje swoim pięknem. Otwórzmy się na tę duchową praktykę, a nasze życie napełni się światłem i głębokim sensem. W ciszy porannej, gdy świat jeszcze śpi, wewnętrzne pragnienie spokoju i zrozumienia nabiera szczególnego znaczenia. Każdy moment medytacji jest jak delikatne dotknięcie boskiej łaski, które pozwala nam wzrastać w duchowej świadomości. Nasza wędrówka wiary to nieustanne odkrywanie głębi ludzkiego doświadczenia, gdzie słabość spotyka się z siłą, a zwątpienie ustępuje miejsca nadziei. Doświadczamy przemiany nie poprzez gwałtowne zrywy, ale przez codzienne, subtelne praktyki duchowego wzrostu. Modlitwa staje się wówczas oddechem duszy, który oczyszcza nasze myśli i uzdrawia emocjonalne rany. Każde wypowiedziane słowo modlitwy jest jak kamyk rzucony w spokojną taflę jeziora, wywołuje delikatne fale, które rozchodzą się daleko poza nasz bezpośredni zasięg. Wewnętrzny spokój nie jest stanem statycznym, lecz dynamicznym procesem nieustannego dostrajania się do boskiej harmonii. To podróż, w której uczymy się akceptować zarówno radości, jak i trudności, widząc w nich elementy większego, doskonalszego planu. Nasza wiara staje się mostem między tym, co znane i nieznane, między ludzką ograniczonością a nieskończoną mądrością. Kluczem do duchowego wzrostu jest otwartość serca i gotowość do przyjęcia tego, co przynosi życie. Nie chodzi o kontrolowanie każdego momentu, ale o zaufanie procesu wzrostu i przemiany. Tak jak ziarno potrzebuje czasu, aby zakiełkować i przekształcić się w drzewo, tak nasza duchowość wymaga cierpliwości, troski i nieustannego pielęgnowania.
Każde doświadczenie, czy będzie to chwila radości, czy wyzwanie, może stać się przestrzenią duchowego wzrostu. Ważne jest, aby patrzeć na życie z perspektywą głębokiej wdzięczności i otwartości. Nie koncentrujemy się na tym, czego nam brakuje, ale dostrzegamy bogactwo darów, które już otrzymaliśmy. Nasza duchowa podróż to nieustanne uczenie się. Uczymy się akceptować siebie, innych i życiowe okoliczności. Uczymy się przebaczać, kochać i być współczesnymi świadkami miłości, która przekracza nasze ludzkie ograniczenia. To droga przemiany, która nie kończy się, lecz nieustannie się rozwija. W ciszy środka dnia odkrywamy głębię naszego wewnętrznego świata. Każda krótka chwila zatrzymania się staje się przestrzenią duchowego oddychania, gdzie nasze myśli mogą swobodnie przepływać, a serce może odpocząć od codziennego zgiełku. To nie jest strata czasu, lecz inwestycja w naszą wewnętrzną równowagę i spokój. Cisza ma niezwykłą moc transformacji. Gdy zamykamy oczy i koncentrujemy się na oddechu, otwieramy się na subtelne impulsy duchowe, które często gubią się w hałasie codzienności. Nie chodzi o skomplikowane rytuały czy długie modlitwy, lecz o autentyczne spotkanie z sobą i transcendencją. Nasza duchowa wrażliwość rozwija się poprzez takie małe, pozornie nieznaczące momenty kontemplacji. One uczą nas bycia obecnym, dostrzegania piękna w prostocie i doceniania każdej chwili jako daru. To praktyka uważności, która wykracza poza zwykłą medytację i staje się stylem życia. Każdy z nas nosi w sobie ogromny potencjał wewnętrznego spokoju.
Wystarczy pozwolić, aby nasz umysł się wyciszył, a serce otworzyło na delikatne natchnienia. Nie zawsze musimy wiedzieć wszystko. Czasem wystarczy być otwartym na to, co może nadejść. Praktykowanie takiej chwili ciszy środkiem dnia staje się stopniowo naszą naturalną potrzebą. To jak mały rytuał, który przywraca równowagę i dodaje sił do dalszego działania. Nie jest to ucieczka od rzeczywistości, lecz pogłębienie naszego kontaktu z sobą i światem. Duchowe życie nie polega na wielkich gestach, lecz na codziennych, małych wyborach. Wybór zatrzymania się, oddechu i świadomego trwania jest już sam w sobie aktem głębokiej mądrości. To moment, gdy możemy odpuścić napięcia, puścić to, co nas obciąża i ponownie połączyć się ze źródłem naszej siły. Pamiętajmy, że każda chwila ciszy jest zaproszeniem do wewnętrznej przemiany. Nie oceniajmy siebie zbyt surowo, gdy nasze myśli będą uciekać. To naturalne. Istotne jest, abyśmy delikatnie i z miłością prowadzili naszą uwagę z powrotem do chwili obecnej, do oddechu, do spokoju.
Przebaczenie jest bramą do wewnętrznej wolności, która pozwala nam uwolnić się od więzów żalu i urazy. Każdy moment, w którym decydujemy się odpuścić krzywdę, jest niczym uzdrawiający dotyk miłosierdzia. Nasz umysł i serce potrzebują przestrzeni, aby móc oddychać, a zatrzymywanie negatywnych emocji jedynie osłabia naszą wewnętrzną siłę. Gdy wieczorem zatrzymujemy się w ciszy, możemy przeprowadzić delikatny rachunek sumienia. To nie jest moment na osądzanie siebie, lecz na szczere spojrzenie w głąb własnej duszy. Pytamy siebie spokojnie, co dzisiaj mnie zraniło? Kogo być może skrzywdziłem? Jakie uczucia noszę w swoim wnętrzu? Modlitwa staje się wówczas naturalnym narzędziem oczyszczenia. Wypowiadane z głębi serca słowa Ojcze Nasz nabierają niezwykłej mocy przemiany. Prosimy o siłę, aby móc przebaczać i być jednocześnie gotowym do przyjęcia przebaczenia. To duchowa praktyka, która uwalnia nas od ciężaru urazy i pozwala odzyskać wewnętrzny spokój. Każde przebaczenie jest aktem odwagi. Oznacza zgodę na to, aby puścić ból, nie zgadzając się jednak na krzywdzące zachowania. To rozumienie, że nasza wartość nie zależy od tego, co nam inni czynią, lecz od naszej wewnętrznej godności. Przebaczenie nie oznacza zapominania, lecz świadome uwolnienie się od negatywnych emocji. Warto pamiętać, że ten proces jest stopniowy. Nie zawsze od razu jesteśmy w stanie całkowicie uwolnić się od zranień. Dlatego bądźmy dla siebie wyrozumiali, traktując każdą próbę przebaczenia jako kolejny krok ku wewnętrznej wolności. Nasz umysł potrzebuje czasu, aby się uleczyć, a serce, aby ponownie nauczyć się ufać. Codzienne praktykowanie przebaczenia przemienia nasze życie. Stajemy się bardziej otwarci, spokojniejsi, zdolni do głębszych relacji. Uwalniamy energię, którą wcześniej pochłaniało trzymanie się urazów i kierujemy ją ku pozytywnym aspektom naszego życia. To duchowa podróż ku pełniejszemu, bardziej świadomemu istnieniu.
Przed zaśnięciem Anna wykonała głęboki oddech, próbując uspokoić swoje rozbiegane myśli. Minęło już kilka tygodni od momentu, gdy zdecydowała się całkowicie powierzyć swoje życie Bożej opiece. Każdego wieczora powtarzała te same słowa. Panie, ufam Tobie. Zaopiekuj się tym, czego nie mogę kontrolować. Ta prosta modlitwa stała się dla niej czymś więcej niż tylko rutynową praktyką. Była to głęboka deklaracja wewnętrznego spokoju i całkowitego oddania. Z każdym dniem czuła, że jej serce staje się lżejsze, a napięcie powoli ustępuje miejsca wewnętrznego pokojowi. Wspominała trudne chwile z przeszłości, kiedy niepokój i strach dosłownie paraliżowały jej możliwość normalnego funkcjonowania. Teraz rozumiała, że prawdziwa siła nie polega na kontrolowaniu wszystkiego, lecz na umiejętności powierzenia swoich trosk temu, który jest większy od wszelkich ludzkich ograniczeń.
Jej przyjaciele zauważyli zmiany w jej zachowaniu. Była bardziej pogodna, uśmiechnięta, jakby wewnętrzny spokój promieniował na każdą sferę jej życia. Nie oznaczało to, że problemy zniknęły, wręcz przeciwnie. Nauczyła się jednak inaczej na nie patrzeć, z perspektywą nadziei i zaufania. Wieczorna modlitwa stawała się dla niej rytuałem oczyszczenia. Wypuszczała wszystkie nagromadzone podczas dnia napięcia, lęki i wątpliwości. Wyobrażała sobie, jak składa je u stóp Bożego Miłosierdzia, pozwalając, aby delikatna fala spokoju wypełniała jej umysł i serce. Doświadczała, że sen poprzedzony takim aktem duchowego oddania był zupełnie inny. Nie był już walką z natarczywymi myślami, lecz czasem prawdziwego odpoczynku i regeneracji. Budziła się z poczuciem, że bez względu na to, co przyniesie nadchodzący dzień, nie jest sama. To stopniowe budowanie relacji zaufania zamieniało jej życie. Nie chodziło już tylko o pokonywanie trudności, ale o świadome przeżywanie każdej chwili w głębokiej harmonii z Bożą wolą. Każdy wieczór stawał się kolejnym krokiem w duchowej podróży ku pełniejszemu, bardziej świadomemu istnieniu. Wspominała trudne chwile z przeszłości, kiedy niepokój i strach dosłownie paraliżowały jej możliwość normalnego funkcjonowania. Teraz rozumiała, że prawdziwa siła nie polega na kontrolowaniu wszystkiego, lecz w całkowitym zawierzeniu. Doświadczenia, które kiedyś wydawały się być trudnościami, teraz stawały się błogosławieństwem. Każda sytuacja była kolejną szansą na pogłębienie wiary, na odkrywanie własnej wewnętrznej siły i łaski, która nieustannie ją otaczała.
Nauczyła się dostrzegać Boże prowadzenie nawet w najbardziej skomplikowanych momentach życia. Jej relacje z bliskimi uległy przemianie. Zaczęła traktować każdego człowieka z większym szacunkiem, współczuciem i zrozumieniem. Wiedziała już, że każdy niesie w sobie własną historię, własne złagania i że miłość jest kluczem do prawdziwego pojednania. Codzienne praktyki duchowe, medytacja, modlitwa, czytanie świętych tekstów stały się dla niej nie tylko rytuałem, ale źródłem wewnętrznego spokoju i mądrości. Nauczyła się, że duchowość to nie tylko teoria, lecz przede wszystkim praktyka życia pełnego miłości, przebaczenia i otwartości. Jej droga była dowodem na to, że prawdziwa przemiana dokonuje się stopniowo, trum małe, codzienne wybory. Nie chodziło o spektakularne gesty, lecz o konsekwentne budowanie relacji z Bogiem i sobą samą. Każdy dzień stawał się kolejną możliwością wzrostu, kolejną szansą na odkrywanie własnego powołania. W jej sercu rodziło się coraz głębsze przekonanie, że życie to nieustanna podróż, pełna niespodzianek, wyzwań i łaski. A najważniejsze jest, aby iść z otwartym sercem, zawsze gotowym na przyjęcie tego, co przynosi kolejny dzień, z całkowitym zaufaniem do Bożego planu.